Cześć, ja jestem Marika, a Wy jesteście w RRmoto. W tym filmie pokażę Wam integralny kask Scorpion EXO-1400 EVO AIR. Scorpion EXO-1400 EVO AIR został wykonany, jego skorupa właściwie została wykonana z kewlaru, włókien szklanych oraz włókien polimerowych, co wpływa na lepsze bezpieczeństwo w tym modelu. Dodatkowo, jeżeli spojrzymy na jego kształt, widzimy, że został zaprojektowany w tunelu aerodynamicznym i fajnie zostały pociągnięte jego linie do tyłu, przy czym zachowuje swoją smukłość. W rozmiarze M kask waży 1500 gram, czyli jeżeli chodzi o tą półkę kasków, jest całkiem dobrze. Przyjrzyjmy się wentylacji w tym modelu. I pierwszy wlot znajdziemy na szczęce, regulowany w trzech pozycjach można go sobie ustawić, tak samo jak ten wlot tutaj u góry. Również można albo na maksa zamknąć, troszkę otworzyć, albo na maksa otworzyć. A gorące, wilgotne powietrze z wnętrza Waszego kasku będzie uchodzić właśnie tym wylotem umieszczonym w tylnej części tego modelu. Jeżeli chodzi o wizjer w tym kasku, jak widzimy, zapewnia on szeroki kąt widzenia. Dodatkowo możemy go regulować na wiele sposobów. W wielu pozycjach on się nam po drodze zatrzymuje. No i mamy tutaj system automatycznego dociągania wizjera. Opiera się on na tym, że kiedy wizjer jest już prawie zamknięty, dociskamy raz tutaj ten przycisk i uszczelka szczelnie przylega do wizjera. Dzięki temu jest nam po prostu ciszej. Dodatkowo możemy zamontować tutaj pinlock, który znajdziecie już w pudełku w zestawie z kaskiem. Sam wizjer jest odporny na zarysowania. A w słoneczne dni ulgę przyniesie Wam blenda przeciwsłoneczna, aby słońce Was nie oślepiało. Jak już mamy otwarty tutaj ten wizjer, widzimy również w przedniej części kasku deflektor nosa i to również zapobiegnie nadmiernemu parowaniu Waszego wizjera. Przejdźmy teraz do wnętrza naszego Skorpiona. Oczywiście miękka, wypinana, w pełni nadająca się do prania hipoalergiczna wyściółka, która dodatkowo ma właściwości termoaktywne. W ciepły dzień będzie pomagać odprowadzać nadmiar zgromadzonej energii, a w zimny trzymać ją w środku, aby było Wam troszkę cieplej. Uwagę zwracają też te dwie czerwone tasiemki i jest to system awaryjnego wyciągania policzków. W razie wypadku ratownik szarpie za tą taśmę, policzki bezinwazyjnie wychodzą z kasku i dzięki temu Wasz kask może zostać zdjęty z głowy bez narażania Waszego karku na uszczerbek.
W górnej części znajdziemy również podbródek i dzięki niemu w Waszym kasku będzie ciszej, bo nadmiar powietrza nie będzie wpadał tutaj od wewnętrznej strony do kasku. W Scorpion EXO-1400 EVO AIR macie możliwość dopompowywania sobie policzków. Kiedy się to przyda? Na przykład kiedy po latach użytkowania danego modelu policzki troszkę się Wam już ugniotą i czujecie, że kask nie dolega tak, jak powinien i dziwnie zachowuje się na Waszej głowie. A jak to zrobić? Wystarczy, że naciśniecie ten czerwony przycisk pod podbródkiem, no i powietrze jest wtłaczane do Waszych policzków. Kiedy wtłoczycie go trochę za dużo i czujecie, że już nie możecie mówić, no to obok znajdziemy srebrny przycisk, który zwalnia powietrze z policzków. Kiedy chcecie zapiąć Wasz kask, umożliwi Wam to zapięcie podwójne D, czyli jak dotychczas najbezpieczniejsze na rynku. Ten model Scorpiona dostępny jest w rozmiarach od XS do 2XL, co przekłada się na 3 rozmiary skorupy. Jeżeli chcecie być w stałym kontakcie z innymi motocyklistami albo słuchacie muzyki w trakcie jazdy, to możecie zamontować tutaj większość dostępnych na rynku interkomów. Ten model pojawia się również w wielu różnych malowaniach, kolorach, więc z pewnością coś dla siebie dobierzecie. A jeśli chcecie już dziś przymierzyć ten kask i sprawdzić, jak zachowuje się na Waszej głowie, to zapraszam do RRmoto albo zamówcie produkt online. Link do tego modelu zostawiam Wam w opisie. A jeśli macie jakieś pytania, to widzimy się w RRmoto.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.